Witam, witam. Dzisiaj będziemy eksplorować kolejny opuszczony dom. Może zaczniemy tutaj od łazienki. Widzimy, wanna się jeszcze zachowała. Przechodzimy do kolejnego pomieszczenia. Widać ścianki jeszcze takie stare. Tu musiała być kuchnia. Lodówka. Zobaczcie tutaj, jakie klimatyczne miejsce. Jakiś stary telewizor. O, już tu podłoga się zalewa już pomalutku. Trzeba uważać. Granit. Zobaczcie, jaki telewizor. To już jest też naprawdę zabytek. Są jakieś dokumenty. To są do matematyki. Do uczenia się. Książki no jakieś zostały. Stół. Jak widzimy, piec jak zawsze rozwalony jest już. Jakieś ubrania jeszcze. Kanapa. Tu mamy super pajęczynę. Zobaczcie, tutaj jest tego tyle, że ta pajęczyna jest tak mocna, <laughs> że to wszystko wisi. Jeszcze mamy jakieś lekarstwa. Woda utleniona. Coś jeszcze chyba jest. Ale nic, nic, nic takiego specjalnego. No, pomieszczenie naprawdę ciekawe. Zobaczymy, co będzie dalej. Idziemy dalej zobaczyć, co tu jeszcze ciekawego jest w tym domu. Są jakieś kolejne pomieszczenia.
Zamknięte, zamknięte jest. To idziemy na górę zobaczyć. Jesteśmy na piętrze, tu mamy jakiś strych. Widzimy, że osłona się zrobiła z pajęczyn. <laughs> Nie będziemy tego zrywać. Tak tam w zasadzie nic nie ma, to co widzimy. To jest następne jakieś pomieszczenie. O, zobaczcie, następne. Nieźle. Już podłoga się już tu zarywa. Tam gdzieś nie spadniemy na dół. Obrazy religijne. Tak widzimy, tutaj są trzy kanapy. Ciekawe, czy ta rodzina była tak duża, czy po prostu tak to jest. Jak widzimy, ubrania jeszcze zostały, wszystko zostało. Nawet widzimy kosz na brudne prania. W takich domach zawsze jest to fajne, że tu widać, że czas się zatrzymał w miejscu. W pewnym momencie się czas zatrzymał i tak to wszystko zostało. Przechodzimy do kolejnego pomieszczenia. Tu widzimy wieszaki na ubrania. Jeszcze takie stare na buty. Jest na ubrania. Zobaczymy, co tu jest. O, też taki strych, też pajęczyn dużo, ale jak widzimy, nic tam w środku nie ma ciekawego. Tu jeszcze jest wyjście, bo ten dom ma taki klimatyczny jeszcze balkon. Jak widzimy. Przechodzimy do następnego pokoju. Wow, zobaczcie to. To jest czad. Co to za telewizor? Jo, to zabytek już. Co to jest? Nie ma nawet marki. Tu jest Delta.
Nieźle. Jest kolejny jakiś telewizor. No, tu już widzę, z tyłu już za dużo nie zostało. Ale typowo to jest rozmontowane, a nie ukradzione. Tu jest widać Delta, to jest polskiej produkcji. Już chciałem powiedzieć, że jest radzieckiej. A tu mamy kolejny telewizor. Też już trochę rozebrany. Fajne fotele jeszcze zostały. Nie wiem, czy to coś tu nie zarwie. Ta podłoga. O kurka, no. Nie za ciekawie to tu wygląda. Zobaczcie, jak podłoga wygląda. I tu mamy kolejną łazienkę. Kibelek. Tu jeszcze pokój. Ujęcie takie. Nieźle, nieźle. Tu jak widzimy oczywiście piec rozwalony. Nie wiem, czego oni tam szukają. Ten szamot też jest drogi, no ale też szamot nie zebrany. To jest tak rozwalone. Niektórzy to jeszcze rozwalają tak fajnie, że to po prostu to biorą całe. A tu to widzę, że to jest <laughs> tak rozwalone. Definitywnie, że ktoś tam czegoś szukał. No, ciekawy pokój. Zobaczcie jeszcze taka ciekawostka na te zasłony, jak one wyglądają. Tak, o kurde, ten podłoga to faktycznie jest. <laughs> Jak one wyglądają, całe takie porwane, poszczępione. A to już jest czas, po prostu to był to czas. No, ten dom też do wyburzenia jest, to zobaczcie, jak te ściany popękane. Jeszcze możemy zobaczyć taki witrynowe też siedzenie, stołek. Też ciekawie, teraz to jest bardzo drogie takie te witrynowe. Schodzimy na dół, <clears throat> spróbujemy jeszcze teraz do piwnicy zejść, to widzimy dość fajne takie jest wejście do tego nawet. Nie wiem, czy nam się to da otworzyć. Czekaj. Jak widzimy, te drzwi nie da się otworzyć, są <laughs> zamarznięte. No i to by było wszystko już z tego domu. Myślę, że wam się podobało. Jak ten, to zasubskrybujcie mój kanał, dajcie lajka i do następnej wyprawy. Na razie, cześć.